Składanie silnika, część druga, cylinder i pokrywy boczne z zapłonem. Tłok został osadzony na oryginalnym sworzniu. Pierścienie naszego krajowego producenta. Zwracam uwagę, że te pierścienie nie dość, że są wyższe, to jeszcze ich ranty są lekko sfazowane. Tłok węgierski. No to montujemy cylinder. Cylinder przeszlifowany. Brzegi kanałów sfazowane. Montujemy. Mamy cylinder osadzony. Tłok ładnie się obraca. Teraz głowica i pokrywy. Głowica zamontowana. Teraz sprawdzimy wysokość komory spalania. To jest zwykły drut lutowniczy dwumilimetrowy. Wkładamy go w komorę spalania i obracamy. Drut został przygnieciony. Zmierzymy go jeszcze. Mamy zero osiemdziesiąt pięć. Dosyć ciasno. Od zero osiem do jeden dwa przy silnikach E T Z dwieście pięćdziesiąt. Lewa pokrywa przygotowana. Silnik przygotowany na przyjęcie lewej pokrywy. Silnik mamy wstępnie złożony, pozostał tylko zapłon. Gaźnik się czyści. Zapłon mamy zamontowany, jeszcze nie ustawiony, ale to już w motocyklu. Silnik zamknięty, skończony.